Cześć, bombka szydełkiem, wzór zygzak bokiem. Jak wykonać bombkę wzorem zygzak prosty? Link w opisie. Zobaczcie, to jest takie maleństwo, ale myślę, że będzie pięknie ozdabiało nie tylko choinkę. Do wypełnienia takiej bombki potrzebujemy plastikowe, akrylowe wypełnienie, kule o średnicy 6 cm. Bawełna 565 metrów na 100 gram, szydełko 1,5 mm. Zaczynamy od pętelki i 6 oczek łańcuszka. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste. Zamykamy w okrążenie, wkłuwamy w pierwsze oczko, przeciągamy oczko ścisłe. Pracujemy na tym kółku. 3 oczka łańcuszka na słupek. Drugi słupek na kółku. Trzeci, czwarty i dalej. Będzie tych słupków 14. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Pierwsze okrążenie gotowe. 3 oczka łańcuszka na słupek. 2 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Słupek nad kolejnym słupkiem. 2 oczka łańcuszka na poprzeczkę. I dalej słupek nad kolejnym słupkiem. 2 oczka łańcuszka na poprzeczkę i słupek nad słupkiem. W tym okrążeniu mamy również 14 słupków przedzielonych dwoma oczkami łańcuszka. Pracujemy całe okrążenie. 2 oczka łańcuszka, okrążenie zamykamy. Wkłuwamy tutaj w trzecie oczko, przeciągamy oczko ścisłe. 2 okrążenia. Przechodzimy na poprzeczkę. Oczko ścisłe. 3 oczka łańcuszka na słupek. Pracujemy na tej poprzeczce. Drugi słupek, trzeci, czwarty, piąty, 5 słupków. 2 oczka łańcuszka na poprzeczkę. Na kolejnej poprzeczce z poprzedniego okrążenia jeden słupek. To jest nasz motyw główny, podstawowy.
Na kolejnej poprzeczce 5 słupków. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, 5 słupków, 2 oczka łańcuszka i na kolejnej poprzeczce z poprzedniego okrążenia jeden słupek. Mamy dwa motywy. To jest pierwszy motyw, a to drugi. Pracujemy tak, całe okrążenie będzie tych motywów 7. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. 3 okrążenia. Przechodzimy na poprzeczkę. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe na czwartym, oczko ścisłe na piątym, oczko ścisłe na poprzeczce. I tutaj powtórzymy motyw. 5 słupków. Na pierwszy 3 oczka łańcuszka, drugi słupek, trzeci, czwarty, piąty, 5 słupków, 2 oczka łańcuszka i jeszcze jeden słupek tutaj na tej samej poprzeczce z poprzedniego okrążenia. Motyw główny. Jak widzicie, jest taki sam jak w poprzednim okrążeniu, ale tutaj pomiędzy motywami 2 oczka łańcuszka. Przechodzimy na kolejną poprzeczkę i tutaj 5 słupków. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, 2 oczka łańcuszka i jeszcze jeden słupek w tym samym miejscu. Tak to wygląda. Umieszczę marker. Będzie bardziej widoczne to, co chcę Wam pokazać. I zobaczcie teraz. To okrążenie do końca. I tych takich samych okrążeń jak to wykonamy w sumie 3. To będzie pierwsze, drugie, trzecie.
Dwa oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. I teraz policzymy. Tutaj od markera trzy takie same okrążenia. Pierwsze, drugie, trzecie. Wszystko się zgadza. Przechodzimy na poprzeczkę. Oczko ścisłe na drugim słupku. Oczko ścisłe na trzecim słupku. Oczko ścisłe na czwartym. Oczko ścisłe na piątym. Oczko ścisłe na poprzeczce. 5 słupków. 3 oczka łańcuszka na pierwszy, drugi słupek, trzeci, czwarty, piąty. 5 słupków. I tutaj zmiana. Nie 2, a 7 oczek łańcuszka. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme oczko łańcuszka. I dalej według wzoru jeden słupek na tej samej poprzeczce z poprzedniego okrążenia. Mamy taki zmieniony motyw. A pomiędzy motywami dwa oczka łańcuszka. Przechodzimy tutaj na kolejną poprzeczkę z poprzedniego okrążenia. 5 słupków. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. 7 oczek łańcuszka. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme. Słupek w tym samym miejscu. Tak to wygląda. Pracujemy całe okrążenie. Dwa oczka łańcuszka pomiędzy motywami. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Tutaj mamy 7 oczek łańcuszka i przejdziemy na to środkowe, czwarte oczko łańcuszka. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe na czwartym, oczko ścisłe na piątym i teraz oczko ścisłe na pierwszym oczku łańcuszka, oczko ścisłe na drugim oczku łańcuszka, oczko ścisłe na trzecim oczku łańcuszka i oczko ścisłe na czwartym oczku łańcuszka. Jesteśmy na środku łuku. Oczko łańcuszka i półsłupek w tym samym miejscu. Tutaj tradycyjnie zakończymy okrążenie. 3 oczka łańcuszka. Chwytamy za ten łańcuszek z 7 oczek. Wkłuwamy szydełko tutaj w czwarte oczko łańcuszka, półsłupek.
Trzy oczka łańcuszka i półsłupek tutaj na czwartym oczku łańcuszka. Tak, aby być na samym środku. Będziemy tak pracować całe okrążenie, ale najwyższa pora umieścić nasze wypełnienie w środku. Później się nie zmieści. I zobaczcie. O, marker wyciągnę, nie jest potrzebny. Naciągamy robótkę. Wzór się pięknie ułoży. Trzy oczka łańcuszka. Naciągamy robótkę i tutaj pracujemy dalej. Wkłuwamy szydełko w czwarte oczko łańcuszka i wykonujemy półsłupek. Spotkamy się na końcu okrążenia. Trzy oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Tak jak mówiłam, tutaj, gdzie było to pierwsze oczko łańcuszka na początku okrążenia, przeciągamy oczko ścisłe. Zmniejszymy to kółko oczywiście. Przechodzimy tutaj na tą poprzeczkę z trzech oczek łańcuszka. Oczko ścisłe, oczko łańcuszka i półsłupek tutaj w tym samym miejscu. Zakończymy tutaj okrążenie. A teraz okrążenie półsłupków. Na każdej poprzeczce z trzech oczek łańcuszka półsłupek. Robótka nam się pięknie wyprostuje i ułoży na formie do końca okrążenia. Okrążenie zamykamy tutaj na początku, gdzie było jedno oczko łańcuszka. Przeciągamy. Oczko ścisłe, oczko łańcuszka. Odcinamy nitki, chowamy. Pięknie się wzór rozprostował, bombka wygląda ślicznie. I jak widzicie, wzór idzie na lewo. A teraz pokażę Wam, co zrobić, aby wzór szedł na prawo. Wykonujemy dwa okrążenia. Przechodzimy na poprzeczkę. Trzy oczka łańcuszka na słupek.
Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Na kolejnej poprzeczce 5 słupków. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. To jest motyw główny, jak widzicie, odwrotnie. Na kolejnej poprzeczce jeden słupek, dwa oczka łańcuszka i na następnej poprzeczce z poprzedniego okrążenia 5 słupków. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Mamy dwa motywy. Pierwszy motyw, a tutaj drugi. Będzie w sumie 7. Pracujemy całe okrążenie. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy 3 okrążenia, przechodzimy na poprzeczkę, oczko ścisłe. I motyw powtarzamy. 3 oczka łańcuszka na słupek, 2 oczka łańcuszka na poprzeczkę, 5 słupków w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, motyw główny, a pomiędzy dwa oczka łańcuszka. Przechodzimy na kolejną poprzeczkę i tutaj jeden słupek, dwa oczka łańcuszka i jeszcze 5 słupków na tej samej poprzeczce. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Umieszczę marker. Zobaczcie, to okrążenie do końca. I tych takich samych okrążeń będzie w sumie 3. Pierwsze, drugie, trzecie. Dwa oczka łańcuszka pomiędzy motywami. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. I teraz tutaj od markera 3 takie same okrążenia. Pierwsze, drugie, trzecie. Przechodzimy na poprzeczkę. Oczko ścisłe, 3 oczka łańcuszka na słupek, 7 oczek łańcuszka na łuk. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme. I tak jak we wzorze, 5 słupków. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Pomiędzy motywami dwa oczka łańcuszka i dalej pracujemy tak, jak już pokazałam. Tak się prezentują bombki, mnie się podobają. Jeśli Tobie również, łapka w górę. Dziękuję pięknie za uwagę, zapraszam na inne moje filmy i do usłyszenia. Cześć!